Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, żeby ogłosić bardzo dobre informacje dotyczące rekordowego wsparcia, jeśli chodzi o zabytki w naszym powiecie, w powiecie szczecineckim. Ponad 7 milionów 300 tysięcy złotych trafia do lokalnych samorządów na działania związane z ratowaniem istniejących zabytków, z przygotowaniem dokumentacji projektowej na przyszłe działania. Do dotychczasowych kwestii, które wspierałam, do kościołów w Drawieniu, do tutejszego kościoła Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Szczecinku, do dworca kolejowego, na który udało się dotychczas pozyskać blisko 14 milionów złotych, dołączają kolejne zabytki. W gminie Barwice 3 kościoły, w gminie Biały Bór, w gminie Grzmiąca po 2 zabytki, w gminie Szczecinek i w mieście Szczecinek 1 zabytek. Dzisiaj stoimy właśnie przed tym obiektem, który otrzymał największe wsparcie, 3,5 miliona złotych, Szczecinecka Szkoła Muzyczna. Szkoła, która jeszcze niedawno obchodziła potrójny jubileusz i z tej okazji myślę, że dostała fantastyczny prezent w postaci środków na remont elewacji, na wymianę okien i wymianę drzwi wejściowych, które są za moimi plecami. Miałam niedawno okazję odwiedzić tą szkołę, spotkać się z panią dyrektor, która pokazywała mi, z jakimi problemami boryka się ten obiekt, uczniowie i nauczyciele w tej szkole, stąd wiem, że te środki naprawdę im się przydadzą i będą wydatkowane absolutnie właściwie. Niedawno również kościół w Drawieniu, który wspieram już regularnie, walcząc o środki z rządowych programów w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego czy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, teraz również na kolejny etap remontu otrzymał blisko pół miliona złotych. I w gminie Szczecinek kościół w Dalęcinie 666 400 złotych. Wszystkie zabytki pewnie trudno wymienić. Ja natomiast cieszę się, że w całym regionie udaje nam się pozyskiwać środki z rządowego programu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i dzisiaj z Polskiego Ładu. W Polskim Ładzie wpłynęło wniosków na blisko 11 miliardów złotych. Do dyspozycji mieliśmy 3 miliardy złotych, stąd nie każdy wniosek został rozpatrzony pozytywnie, nie każdy uzyskał dofinansowanie. Takim przykładem jest gmina Borny-Sulinowo, która złożyła jeden wniosek na kilka milionów złotych, stąd trudno było Jej pozyskać finansowanie. Rozmawiałam już z panią burmistrz, że w kolejnym naborze, a taki zapowiedział premier Gliński i premier Mateusz Morawiecki, żeby również wystartować i żeby powalczyć o te środki, tak aby każda gmina w naszym powiecie otrzymała wsparcie na zabytki. Na koniec warto wskazać, bo często mówi się o tym, że wspieramy samorządy, że i pojawiają się często też argumenty, że ktoś zrobiłby to lepiej. Platforma Obywatelska i PSL w czasie, kiedy rządzili, z programów rządowych co roku przeznaczali na remonty zabytków 80 milionów złotych. My z samego Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego przeznaczamy blisko 250 milionów złotych rocznie z rządowych programów i teraz gigantyczny program na blisko 3 miliardy złotych z Polskiego Ładu. To pokazuje, że troszczymy się o inwestycje samorządowe, troszczymy się o działania bieżące, ale troszczymy się również o naszą przeszłość, która wprowadza nas do przyszłości, o nasze zabytki. Perełki naszego regionu, takie jak Szczecinecka Szkoła Muzyczna, otrzymują i będą otrzymywać wsparcie z rządu Prawa i Sprawiedliwości.